Wprowadziliśmy pewne nowe obostrzenia dotyczące przekraczania granic przez naszych obywateli, tych, którzy pracują na co dzień po drugiej stronie granicy. Mają w tym momencie na mocy rozporządzenia ministra zdrowia dwa dni na ustabilizowanie swojej sytuacji zawodowej. Od piątku te osoby, które będą przekraczały granicę polską, które pracują na co dzień po drugiej stronie granicy, będą poddane rygorowi kwarantanny dwutygodniowej. Mają dwa dni ci obywatele, żeby, tak jak powiedziałem, ustabilizować swoją sytuację zawodową, mogą zostać po drugiej stronie granicy, mają czas na wynajęcie tymczasowych kwater, być może pracodawcy ich będą tutaj im pomocni, natomiast musimy zaostrzyć pewne rygory sanitarne. Nie możemy dopuścić, żeby zwłaszcza z krajów, gdzie ten poziom zakażeń jest wyższy niż w naszym kraju, żeby był swobodny przepływ obywateli. Także od piątku tego typu rygory zostają wprowadzone. Tylko do piątku osoby pracujące po drugiej stronie granicy mogą tą granicę swobodnie przekraczać.